Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, witajcie po dość sporej przerwie, jeśli chodzi o tego typu film, o projekt Denko. We wrześniu niestety się ten odcinek nie pojawił, ale przychodzę teraz w październiku i już nadrabiam. Mam tutaj kubełek ze zużytymi kosmetykami, zobaczcie, jest on wypełniony po brzegi. Już dawno tak nie było, ale chcę Wam o tych kosmetykach opowiedzieć i chcę je w końcu wyrzucić, więc jeśli jesteście zainteresowane, to zapraszam Was do oglądania dalej. I zacznę od początku, od pierwszego kosmetyku, który tutaj widzę. I jest to Isana olejek pod prysznic. Jak mnie oglądacie już od dłuższego czasu, to wiecie, że ja ten olejek używam tylko i wyłącznie do mycia moich gąbeczek, czy to Beauty Blender, czy Glam Shop, czy inne tego typu gąbki do makijażu. I świetnie się do tego sprawdza, naprawdę te gąbki są czyściutkie, mięciutkie, pachnące i na drugi dzień nadają się do użytku. Nic nie zostaje w środku, żaden podkład i naprawdę, naprawdę, jeśli jeszcze nie używałyście, to polecam. Ja zawsze kupuję ten olejek w Rossmannie na przecenie za jakieś 5 zł. Opłaca się, jest bardzo wydajny, bardzo dobry produkt, polecam. Kolejny kosmetyk, jaki zużyłam, to jest maska do włosów. W ogóle tutaj będę wyciągać randomowo te produkty, nie kategoriami, nie będę ich segregować. Nie mamy na to czasu. I jest to maska do włosów z firmy Garnier Fructis, nawilżająca maska, takie jedzenie dla włosów, jak tutaj jest napisane, aloesowa. Bardzo dobra maseczka. Jeśli chcecie wypróbować jakiejkolwiek maski z tej serii, to polecam Wam tą aloesową, bo naprawdę się sprawdza, świetnie nawilża włosy, przepięknie one się potem rozczesują, między palcami się przeczesują, naprawdę byłam zachwycona, zadowolona. Dodatkowo była to bardzo wydajna maseczka, tutaj jest jej chyba, no pamiętam, nie mogłam tutaj znaleźć właśnie pojemności tej maseczki, więc Wam tego nie powiem, ale naprawdę, naprawdę jest ona dość duża i świetnie się sprawdza. Te włosy są nawilżone, odżywione, mięciutkie. No polecam, jedno z moich takich lepszych odkryć maseczkowych tego roku. Kolejna rzecz, jaką zużyłam, to jest mój ukochany olejek do włosów, który nakładałam na końcówki albo na całe włosy, żeby chronić je czy to przed promieniowaniem słonecznym, czy teraz jesienią, zimą fajnie jest je chronić przed tymi wszystkimi płaszczami, kurtkami, wiecie, włosy się lubią elektryzować, a ten olejek świetnie się sprawdzał. On tak troszeczkę dociążał włosy, ale też nawilżał i je nabłyszczał. One świetnie się potem rozczesywały, przepięknie pachniał. Naprawdę Wam polecam. Jest to Kiehl's Smoothing Oil Infused Leave-In Concentrate, taki koncentrat 75 ml, bardzo wydajny, wystarczy pół pompki na całe włosy. Naprawdę byłam zadowolona i na pewno, na pewno do tego produktu jeszcze wrócę. Przepiękny zapach, cudowne działanie, uwielbiam. Jeden z najlepszych olejków do włosów, jakie kiedykolwiek używałam. Lepszy jest nawet od tego Moroccan Oil. Kolejna rzecz to jest oczywiście antyperspirant Nivea, ostatnio u mnie króluje. Black and White Invisible Original. Ja zawsze kupuję tylko i wyłącznie te antyperspiranty do białych i czarnych ubrań, żeby nie porobić sobie żadnych plam, albo żeby ten antyperspirant nie zostawał na skórze, czy nie pozostawiał takiego nieprzyjemnego pudru.
Więc Nivea bardzo fajny, ale tylko ten do ciemnych, do czarnych i białych ubrań. Polecam. Polubiłam się bardzo z żelami pod prysznic z Palmolive. Naprawdę są świetne i jak Wam narzekałam już wielokrotnie na Dove czy Nivea, tak te z Palmolive idealne są dla mojej skóry. Nie przesuszają jej, delikatnie nawilżają. Oczywiście ja zawsze używam potem balsamu do ciała, żeby ta skóra nie była taka sucha, żeby jej nie zostawić samej sobie, żeby ją delikatnie nawilżyć i natłuścić. Ale jeśli bym nie używała balsamu, nic by z moją skórą się nie stało. Czasami tak robiłam, jak już mi się nie chciało smarować i byłam za bardzo zmęczona, to już tylko się kąpałam i po prostu już nie nakładałam żadnego balsamu. Ale jeśli szukacie jakiegoś dobrego żelu pod prysznic i też macie problem z Nivea, z żelami z Nivea czy z Dove, to polecam Wam wypróbować te. Ten jest z serii So Radiant Shower Gel i on był chyba z bzem i kokosem. Nie pamiętam, jak on nawet pachniał. Tak, zapachy są też przepiękne. To jest taki kremowy, taki jesienno-zimowy właśnie zapach, otulający. Polecam. W ogóle tutaj dużo kosmetyków jest, które polecam, widzę. Kolejny znowu Nivea, znowu Black and White Invisible. Widzicie, bardzo je lubię, zużywam i kupuję ponownie. Płyn micelarny, to jest mój ulubiony płyn micelarny, najtańszy, najlepiej się u mnie sprawdza, z Garniera, z różową nakrętką. Miałam jeszcze tą zieloną, ale zawsze wracam już do tej różowej, bo jestem rzeczywiście z tego płynu micelarnego zadowolona. Makijaż przepięknie się zmywa, wszystko schodzi, nic nie zostaje na buzi. Oczywiście ja potem jeszcze myję buzię, żeby te resztki makijażu jednak zmyć, ale jeśli szukacie płynu micelarnego, który Wam fajnie usunie makijaż i zrobi to w tempie ekspresowym, to naprawdę ten z Garniera jest super. A oczywiście Colgate Plax, musi być jakaś płukanka do ust. Odeszłam już z tych od Listerine, z Listerine, bo tamte miały w składzie alkohol, tutaj alkoholu nie ma, a mimo to świeży taki posmak w ustach pozostaje, świeży oddech. Ja lubię ten miętowy, jak i ten, to nie jest chyba miętowy. To nie jest, Cool Mint jest tutaj napisane, ale to nie jest taki smak miętowy, ten zielony jest miętowy, a ten niebieski ma po prostu taki świeży posmak. Dobra rzecz, bardzo dobra rzecz bez alkoholu. Mój ulubiony, ale nie mocny, nie jest to za mocny lakier do włosów ze Schwarzkopfa, Got2b, wersja różowa, on dodaje troszeczkę wolumę, troszeczkę objętości i fajnie się też rozczesuje później z włosów, nie zostawia takiego hełmu, te włosy nie są posklejane. Dzisiaj też troszeczkę użyłam go na grzywkę, ale te włosy cały czas żyją jednak własnym życiem. Nie każdy będzie z tego lakieru zadowolony, na przykład moja mama za bardzo za nim nie przepada. Ja jednak lubię z racji tego, że łatwo go potem wyczesać, ten lakier wyczesać z włosów i one nadal układają się w taki naturalny sposób.
Następna odżywka do włosów Garnier Ultimate Blends i była to odżywka z miodem acai i camomile. Teraz sobie nie przypomnę, co to jest camomile, ale jest to odżywka przeznaczona do włosów blond. Jak widzicie, ja włosów blond nie mam, a odżywka się sprawdziła u mnie fantastycznie. Bardzo te włosy były takie mięciutkie, gładkie, nawilżone i przepięknie, przepięknie pachniały. Ja pamiętam na drugi, na trzeci dzień jeszcze te włosy pachniały tą odżywką i był to cudowny zapach. Czasami sięgałam po tą odżywkę tylko właśnie ze względu na ten zapach, tak bardzo mi się podobał. Więc jeśli nie macie nawet włosów blond, to i tak myślę, że można po tę odżywkę sięgnąć. Najlepszy tonik, jaki w tym roku używałam, to był tonik z Tołpy. Dermo Face Sebio, normalizujący tonik matujący. Bardzo fajnie się sprawdzał, normalizował właśnie pH skóry. Wyrównywał pH skóry po myciu twarzy. On tak delikatnie szczypie na początku, ale to nie jest nic super nieprzyjemnego, nie podrażnia skóry. Tak delikatnie ją odświeża, potem nakładam krem i rzeczywiście jestem zadowolona z toniku. Cały czas szukam jakiegoś fajnego toniku tutaj dostępnego w Anglii, jednak nic ciekawego nie ma i niestety muszę sięgać po te w drogeriach polskich, czy to drogeriach internetowych, czy stacjonarnych, jak jestem na urlopie. Jeśli znacie jakieś toniki dostępne w Anglii, to koniecznie mi piszcie w komentarzach. Zauważyłam, że w Anglii właśnie jest troszkę tak ubogo, jeśli chodzi o pielęgnację. Kolorówka tak jest, owszem, ale pielęgnacja to tak troszkę słabo. Mogłoby być więcej kosmetyków dostępnych na rynku, dlatego wspomagam się polskim rynkiem i Tołpę Wam serdecznie polecam. Szampon do włosów, to jest mój ulubiony szampon. Ubolewam na tym, że się skończył, ale już niedługo przyjdzie chyba do mnie kolejne opakowanie. Skończył się już jakiś czas temu i rzeczywiście zauważyłam różnicę, od kiedy go nie stosuję, bo jest to szampon fajnie oczyszczający włosy. I w końcu skusiłam się też na ten, teraz mam szampon z Lusha i używam go raz w tygodniu, ten z solą morską i on mi zastępuje ten szampon, jednak to są dwa kompletnie inne szampony. Ten delikatnie oczyszcza włosy, a no one są oczyszczone, nie potrzebuję jakiegoś takiego mega oczyszczenia, ale od kiedy już tego szamponu nie używam i używałam tych innych szamponów drogeryjnych, to zauważyłam, że te włosy były takie posklejane i musiałam zaopatrzyć się w ten szampon z Lusha i ten szampon z Lusha, on tak konkretnie oczyszcza te włosy, dlatego nie stosuję go na co dzień. Ten do codziennego użytku jak najbardziej się u mnie sprawdzał. Jest to naturalne czarne mydło do pielęgnacji ciała i włosów. Można tym myć włosy, można tym myć całe ciało. Ja jednak tylko i wyłącznie myłam włosy, naprawdę starczył mi na bardzo, bardzo długo, chyba pół roku albo nawet i ponad pół roku. Byłam z niego zadowolona, świetnie się pieniło. Jest to dziwna konsystencja, ale można się do tego przyzwyczaić. Naprawdę Wam polecam, jest to jeden z moich ulubionych rosyjskich kosmetyków i koniecznie, koniecznie wypróbujcie. Jeśli szukacie jakiegoś fajnego, delikatnie oczyszczającego szamponu do włosów, to musicie sięgnąć po to.
Już kończymy. Będzie jeszcze krem pod oczy i jest to krem z Vichy Aqualia Thermal. Kiedyś już Wam polecałam ten krem i on się fajnie u mnie sprawdza, ale tylko i wyłącznie na dzień. Na noc jest on za lekki. Na dzień on ma taką jakby silikonową konsystencję. On tak się nie wchłania jak normalny krem. To jest taki krem żel. Ma kolor niebieski, taki delikatny niebieski kolor, jednak tego koloru nie ma już potem, nie jest on widoczny na skórze. I on fajnie się sprawdzał, naprawdę. Potem używałam korektor, nic się nie rolowało, wszystko ładnie się wchłaniało, ta skóra była odżywiona, nic mi tutaj nie pękało pod skórą, nie było przesuszonych skórek. Naprawdę byłam z niego zadowolona, co jakiś czas będę pewnie do niego wracać, chyba że odkryję coś innego. Zużyłam też pastę stomatologiczną bez fluoru z firmy Ziaja. Ja użyłam jej tylko i wyłącznie przy oleju, o ssaniu oleju. Tak, już o ssaniu oleju Wam kiedyś opowiadałam. Jest to pasta bez fluoru, dlatego ją wtedy używam. Fajna, dobrze oczyszcza zęby i ma przyjemny, pozostawia taki przyjemny posmak w ustach. I ostatnia już rzecz w naszym projekcie denko to jest Carmex, balsam do ust, nawilżający. I z tym Carmexem mam taki love-hate relationship troszeczkę, bo raz go tak nie cierpię, że nie mam ochoty w ogóle go nakładać i w ogóle na mnie nie działa, a czasami sprawdza się i na przykład teraz mam tak, że rzeczywiście używam go codziennie, co wieczór i bardzo go lubię. Więc dajcie znać, co wy myślicie o Carmexie i jeśli macie do polecenia jakieś fajne balsamy nawilżające do ust, zwłaszcza na jesień i zimę, to koniecznie zostawcie mi komentarz na dole z jakimkolwiek poleceniem, cokolwiek się u Was sprawdza, piszcie, piszcie, bardzo, bardzo Was proszę, bo szukam czegoś fajnego, tylko nie chcę, żeby w składzie miało to parafina. Parafina w ogóle się u mnie nie sprawdza, na przykład dlatego nie przepadam za tymi masełkami z Nivea, bo one mają w składzie parafinę i to nic z moimi ustami nie robi, oprócz tego, że tylko czuję takie nieprzyjemne coś na ustach, jakbym tylko sobie coś nałożyła i to tam jest. Więc tak, kochani, zobaczcie, kubełek jest pusty. Mogę od początku zacząć zbierać kosmetyki, które zużyłam. Na pewno projekt denko się w kolejnym miesiącu pojawi. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie znać, czy używałyście którykolwiek z tych kosmetyków, co o nich myślicie. No i polećcie mi jakiś balsam do ust, jeśli jakiś dobry znacie, i oczywiście tonik. Byłabym bardzo, bardzo wdzięczna. W tym momencie się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia w moich kolejnych filmach. Na razie, pa!
Hey, pretty baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't.